Dziewczyny, słuchajcie, z Ryśkiem jakoś poszło, ale to dopiero pierwszy etap.
Tak, z Ryśkiem się udało, ale to dopiero początek.
Możemy się nie lubić. Nawet naprawdę się nie lubimy. Ale zagryzamy warki i działamy razem.
Odrzucamy waśnie i dążymy do wspólnego celu.
Moja wagina należy do mnie! A co jest tym celem?
Zbieramy wszystko, co na lewo od PiSu.
Kamila, ja tu wyznaczam cele. Ja jestem liderem, nie ty.
Jakbym cię nie poparła, to byś nie była.
To byłby dalej Rysiek.
To może lepiej, że jest ona. Hm.
To się okaże.
Dziewczyny, jak my mamy coś zrobić, jak nie mamy forsy? Ratujmy kobiety! Co prawda nie ma Ryśka.
Jaka Maryśka?
Nie ma Ryśka!
A.
A jak nie ma Ryśka, to nie ma forsy. Jemu to przynajmniej dawali na ładne oczy. Miał kontakty. Dość dyktatury kobiet! Jesteśmy bez grosza.
No to trzeba składkę zorganizować.
Trzeba zarządzić zbiórkę.
Mogłabyś przestać powtarzać wszystko to samo, co ja, tylko trochę inaczej?
Przestań mówić pierwsze, to nie będę musiała powtarzać. Zresztą zbiórka brzmi dużo lepiej niż składka.
Zbiórkę to harcerze organizują.
A składak to jest rower.
Przestańcie! Za chwilę są wybory samorządowe. Jak w nich przepadniemy, to koniec. Musimy się spotkać yy, z Grześkiem i wszystko omówić.
Zgoda.
Racja.
No widzisz? No, chyba mogłabyś powiedzieć zgoda, skoro się zgadzamy, a nie racja.
Mogę, mogę, ale nie muszę. To jest demokratyczna partia.
Chcemy doktora, nie prokuratora!
Shit. Co mnie tu sprowadza? Podziw. Autentyczny szacunek i szczera chęć podziękowania.
A to ciekawe. Ty, Leszek z S L D, mnie dziękujesz za co?
W osiemdziesiątym dziewiątym wydawało się, że mój projekt, z którym związałem życie, P R L, padnie. Że ja i moi koledzy przegraliśmy. <laughs> To znaczy, chłopaki ze służb coś tam jeszcze szarpali, kombinowali jakieś spółki, uwłaszczenia. Generalnie piach.
Socjalizm zbankrutował. Związek Radziecki się rozpadł. <laughs> Katastrofa po calaku.
Raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotę.
Mariusz,
Ja się nie obrażam. Powiedzieć można wszystko. Ważne, co się robi. A jeszcze ważniejsze, jak się kończy.
kto cię tak ubrał?
No co? W końcu jestem pierwszy żołnierz Rzeczypospolitej.
Nie kompromituj się, w tej chwili zdejmij to przebranie.
Tak jest! Zdjąć przebranie!
Hm. Drogie panie, przede wszystkim chciałem serdecznie podziękować za zaproszenie na tę wystawną kolację. Czuję się jak amerykański sekretarz stanu. Już nawet nie pamiętam, kiedy ostatni raz jadłem paluszki. Z Ryśkiem dyskutowaliśmy przy desce serów, winach i winogronach.
Ale Ryśka już nie ma. Niech pan o nim zapomni.
Niech pan o nim nie pamięta.
A teraz jesteśmy my, kobiety. Precz z dyktaturą kobiet!
No, naprawdę zrobiło się ultra nowocześnie.
Oprócz macic mamy mózgi!
Chciałybyśmy zaproponować wspólną listę do wyborów samorządowych.
Żebyśmy w wyborach byli razem.
I co dalej?
Dzielimy się kandydatami na prezydentów miast pół na pół.
Po połowie.
Aż tak.
Mateusz, niestety twój rząd obalą kobiety.
Drogie panie, przecież wy w ogóle forsy nie macie. Bez Ryśka. No jesteście jak choinka w doniczce bez korzenia. Postoi i uschnie.
Mamy ambicje i wolę walki.
Mamy entuzjazm i jesteśmy bardzo waleczne.
Dobra tam, pal licho. Już te pieniądze. Ale tu chodzi o nazwiska. Znane, rozpoznawalne twarze. Lokomotywy. No Rysiek to jednak było nazwisko.
Ale Rysiek jest skończony.
Skompromitowany.
A poza tym Rysiek to imię, nie nazwisko. Od Ryszard.
Dziewczyny, czym wy chcecie ze mną handlować? Przemyślcie to jeszcze raz i pogadamy. No. Prześpijcie się.
Sam się prześpij.
Ty to się połóż spać lepiej.
Ręce precz od naszych macic!
No ale jak czwarta R P to P R L PiS?
No, chwaliłeś Gierka, że patriota. <laughs> Przecież gdzie nie spojrzeć, neokomuna.
Rządzi pierwszy sekretarz, biuro polityczne, partia, zjazdy, partyjna telewizja, partyjna prasa.
No ale gdzie tu komuna przepadła raz na zawsze?
Pilot, lotnik, kosmonauta, duma naszych dni. Kołobrzeg, pamięta pan? To były czasy, trzeba by to wznowić. Co?
Ten mundur.
Lotnicze też nie? To po co pan mnie zrobił tym ministrem? Się nie można ubrać po wojskowemu porządnie?
Mariusz.
Tak jest. Mariuszu.
Czy to każdy na tym stanowisku głupieje?
Zdrowa Polska, zgniły Zachód. Uczciwy lud, zakłamane elity. Dobra władza, opozycja finansowana przez C I A. Wszystko jak kiedyś.
Co się stało?
Przepraszam, wspomnienia.
Nie płacz.
I szczujemy na grupy zawodowe. <laughs> Na sędziów, na lekarzy. Chcesz pięćset złotych, masz. Czy się stoi, czy się leży.
Nie, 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 to, to nie tak.
A i, i najlepsze, mówienie ludziom, jak mają <laughs> żyć, bo państwo wie lepiej. Wychowanie nowego człowieka. Nie pracuj w niedzielę. Odpoczywaj, módl się. Nie hoduj zwierząt. Nie pij po dwudziestej drugiej, ale się rozmnażaj.
Stewardessa i marynarz, dobry żart, jak okrutnie utrudniony mają start. <laughs> No co? Admirał też nie?
To jest kontradmirał.
No, myślałem, że w marynarce to już można.
Mariusz.
Mariusz, tak jest.
Za komuny też żeśmy uchodźców nie przyjmowali. I też była jazda na Niemców jak teraz. Boże, cała młodość.
<laughs> No i pogoniłem je. Powiedziałem, jak ciebie tam nie ma, to ja tam nie mam partnera. Partnerek nie potrzebuję, bo jestem żonaty. <laughs> I powiem ci szczerze, nie przyjmuję tego do wiadomości, że ciebie nie ma.
No i superosko, gra fujara, bez łaski. Założę coś nowego, swojego.
Co?
Mam pewien plan zaplanowany.
Słuchaj, Rysiu, a ty byś się do mnie nie zapisał?
Do ciebie? Serio mówisz?
Ja jestem z Opola, ty jesteś z Wrocławia. Musimy się trzymać razem.
No, gramy razem, jak szach i mat.
Proponuję ci ministra finansów w gabinecie cieni.
Poważnie?
I wicepremiera. A co mi tam?
Czyli w polityce jest coś takiego jak przyjaźń.
No pewnie. A słuchaj, przyjacielu, ty tam w tej Nowoczesnej to jakąś tą forsę kołowałeś, nie? Masz jeszcze te kontakty?
Wicepremier. No pewnie, a co?
No tak, pytam jak przyjaciel. Przyjaciela.
Nasi sędziowie, nasi prokuratorzy, nasi księża, patrioci. Oj, nacjonalizacja banków. Komuna sto procent.
Nie no, przecież wtedy to ludzie ginęli połami i chlali, po więzieniach się siedzieli.
Mm, kto siedział, ten siedział. No to było prostackie. Przecież człowieka można zgnoić na tyle sposobów.
Leszeczek, do czego zmierzasz?
Oferuję ci swoje usługi jako wicepremier.
Nie, to niepoważne.
No dlaczego? Nie ma miejsca dla Antoniego, bo przesuwasz się na lewą. To dla mnie się zrobiło.
Nie za grubo.
Co za grubo. Twoje pelikany wszystko łykną. No, łyknęli to, że Beatę spuściłeś Antoniego, że wziąłeś bankstera na premiera. To i mnie pokochają. No, tylko im powiedz, żeby ci zaufali.
Ale byłeś w P Z P R.
Teraz będę w PiSie. Aż takie fikoł to nie jest. Mało to takich kolegów u ciebie? Ja mam piękną kartę. Do więzień nie wsadzałem, strzelać do ludzi nie kazałem, wprowadziłem Polskę do Unii, do NATO, do Afganistanu.
Ale byłeś w samoobronie.
Razem z twoim Ryśkiem ukochanym. A w czym ja jestem gorszy od niego? I też nie lubię tych starych solidaruchów tak jak ty. Tego Władka, co się kładł na Krakowskim, Bolka, co podpisywał, tej Henryki, co niby tramwaj zatrzymała. Nie lubię ich tak samo jak ty. Hmm. Może cię tu mniej. Adama z Wyborczej też nie lubię. Przez niego mi się rząd rozwalił, przez czasopisma. To jak będzie, towarzyszu Jarosławie?
Spokojnie, dziewczyny. Grzesiek to jest szczwany lis.
Przebiegły kojot.
Ale jest skompromitowany.
Wasze kaplice, nasze macice. Aha, dlaczego?
No kompromituje go sama znajomość z Ryśkiem, który jest skompromitowany do kwadratu.
Może olejmy go i się zwróćmy ku lewicy.
Proponuję po prostu go olać i zrobić krok w stronę lewicy.
Czyli kogo?
Czyli Adriana i Barbary, bo oni nie są skompromitowani. O, Barbara!
Chcę wam powiedzieć, że odcinam się od was po tej kompromitacji.
Jakiej kompromitacji?
Co ty mówisz?
Jeszcze się pytacie? Niby takie jesteście nowoczesne, jak przychodzi co do czego? Nawet prezes głosował za kobietami.
Ja też się odcinam od nas.
Gońcie się!
Ciekawe, kto kogo goni na początek.
Adrian?
Co?
Chcę zjednoczyć lewicę.
Czyli kogo?
Czyli mnie, ciebie, Zielonych, te Odwagin, Leszka i Włodka. Na te panny z Nowoczesnej nie ma co liczyć, bo są skompromitowane.
Ale jak, jakiego Włodka?
No, czego w żółtym swetrze?
Ale weź się kompromituj.
Ale Adrian...
Ale Baśka, goń się.
Panie Włodku? Panie Włodku? Zjednoczona lewica. Byłby pan, ja, Leszek, Zieloni, Teodwagin i Adrian.
Jaki Adrian?
Ten z felisty z Razem.
Niech się pani nie kompromituje, panie Barbaro. Ten Adrian to kompromitacja lewicy. Tyle fajnie, że chodzi w swetrze.
Leszek? Leszku, bo jest taki pomysł, żeby zjednoczyć lewicę. Może byś dołączył.
Nie, dziecko, ja gram w innej lidze niż te twoje dziewczyny od wagin. Ja się teraz będę kompromitował w całkiem innym towarzystwie.
W jakim towarzystwie?
Sama sobie to powiedz, Basieńko. Jak nie waginy, to...
Złociste otoki, złociste otoki, jak lipcowe słonko. A
Teraz dobrze?
teraz tak. Jesteś poważnym ministrem obrony narodowej, a nie błaznem. Przysięgnij, że przestaniesz się kompromitować.
Przysięgam.
Po co czekać tydzień? Już dzisiaj zobacz nowy odcinek Ucha Prezesa. Wejdź na showmax kropka com.